Chcę zbudować tercję małą w dół od dźwięku H. Jak to zrobić? Jak zwykle wykonuję dwa kroki. Krok pierwszy. Liczę trzy stopnie na pięciolinii i dopisuję nutę. Jeden, dwa, trzy. Krok drugi. Przechodzę z pomocą wyliczanki przez kolejne dźwięki na klawiaturze, aż dojdę do interwału, który chcę zbudować. Zaczynam od dźwięku H. Pryma czysta, sekunda mała, sekunda wielka i tercja mała. Doszłam do tego dźwięku. Ma on jednak dwie nazwy: gis i as. Ja mogę wybrać tylko tą, która pochodzi od nuty zapisanej na pięciolinii. Wybieram więc gis i przy nucie dopisuję krzyżyk. Tercja mała w dół od dźwięku H to dźwięk gis.